Okej, więc ym, napadzik na Cayo Perico. Jak widać, mamy najlepszy cel, czyli różowy diament. Wartem się trafił, ale się trafił. Tutaj generalnie plan, no niestety jest niezbyt spoko. Jak widzicie na mapie, mam tylko jeden cel zaznaczony literką C, czyli no wiadomo najlepsze co mogę zebrać solo, pomijając oczywiście tam door glitcha ze złotem. Mówiąc jak dla mnie, naprawdę niezbyt się to opłaca, żeby go się uczyć. Ponad dwie godziny, żeby zebrać sobie tam trzydzieści czterdzieści tysięcy. Wiadomo, od maksymalnej kwoty, którą możemy zebrać na literce C tak zwanej. Akurat w tym przypadku to mogłoby mi pomóc. Jednakże nie zrobimy to. Jaki jest plan? Generalnie będziemy wchodzili na główny dok i tam zabierzemy, zabierzemy coś, pojedziemy na literkę C. Taki jest generalnie plan na ten napad. No i wiadomo, oczywiście z literki C pojedziemy już do, wiadomo, samej rezydencji, aby zebrać główny łup. To jest oczywiście plan, zobaczymy jak on się powiedzie. Taki jest ogólnie plan na, tę, na tą misję. Tyle, no to zaczynamy oczywiście od e, tutaj głównego doku. No bo będzie wiadomo najprościej mi stamtąd dojechać. Znaczy my ile z tego oczywiście wyniesiemy. Wyniesiemy, no. Ile rzeczywiście będzie dodatkowego łupu tutaj. Dodatkowo tak, wziąłem sobie inne bronie, bo jeszcze z tymi broniami co jestem, to ani razu z nimi nie byłem, wiecie, z tymi na tym napadzie, więc co pomyślałem, a sobie wezmę. Czemu by nie, co nie? Miejmy sobie kamerę. Oczywiście wiadomo, bronie M K dwa tak jak, tak na wszelki wypadek. Chyba sobie tego strącimy, bo on może potencjalnie wykryć to, że już tutaj patrzymy w środku. Tutaj przynajmniej jest spoko jest na tym podejściu, że nie ma znaczenia w sumie jaką weźmiemy broń, bo i tak każda broń liczy się dokładnie tak samo, za tyle samo. To nie, nie musimy płacić tak jak na kasynie za to, że bierzemy jakąś broń. Prawda, jedyne tylko co ta broń to się liczy różnicą amunicji, bo raczej każdej broni mamy ich na hita, nie? To więc jedyne tylko ilość amunicji, ale i tak nie wystrzelam czterystu pocisków, nie ma na to opcji. Teraz na przykład muszę zdobyć, jakbym zdobył strój, byłoby bardzo dobrze, ale nie wiem, czy oni tu w ogóle mają strój. Nie rozejrzałem się aż tak dokładnie po siedzibie, więc nie mam pojęcia, czy w ogóle posiadają strój. Nie mam pojęcia. Niby można byłoby pojeździć, posprawdzać. Jedziemy od razu po naszą literkę C. Tam chyba coś koło tego pamiętam, że było. Bo gotówka, więc gotówką to zbieramy do maksa. Nie najlepszy oczywiście wiadomo łup, ale najgorszy łup to jest taki dodatkowy. Ale z czymś coś, coś trzeba dozbierać, nie żeby była elita, bo na elitę dla przypomnienia muszą być pełne torby, wiecie generalnie. No jest to potrzebne. Jest najlepiej jak może być. Obrazy dwa się nie zrespiły w rezydencji, bo też patrzałem, to niestety nic nie było. Okej, okej. No to już wiem jak tutaj rozpocząć. Robimy to przywitanie. Dzień dobry ochroniarze. Nara. Nara. Tu wchodzimy, no i jest, rzeczywiście to była gotówka. Ja oczywiście żaden bot nie wjeżdża, więc jestem całkowicie bezpieczny, jeżeli chodzi o to. Ale niestety tylko jedna była na mapie, więc to jest największy minus tego, że niestety nigdzie więcej się nie zrespiło. A stąd wiem, że było tylko jedna na mapie, bo jeżeli zbierzemy wszystko, no to w dodatkowych celach już mamy zaznaczone ile tego jest, więc... A było jeden na jeden, więc no już lepiej być nie może po prostu, nie? To jest maks, ile potencjalnie mogłem mieć. Ale nie wychodzę tak źle, bo mam czterysta dwadzieścia, znaczy prawie czterysta dwadzieścia jest, nie? Ale tam jest czterysta czterdzieści, tak to czterysta pięćdziesiąt, więc w zasadzie nie wychodzę aż tak źle. Gdzie jest mój pojazd?
A, tam jest. Myślałem, że go zgubiłem. Teraz tak. Mogę wjechać sobie tunelem. To w zasadzie z mojej strony aktualnie jest tutaj najprostszą decyzją. Dalej nie mam ubranek, więc możliwe, że będzie ciężko się dostać przez główne drzwi, a w zasadzie nie ma jakiejś szczególnej różnicy, jak to wykonam. Tak czy tak, żeby teraz nie zjechać. Wtedy to na pewno elity by nie było. Jedziemy na końcu tej drogi. To już jest problem, że to już niestety nie mam aż takiej dobrej pamięci, gdzie konkretnie respią się jeszcze jedne ubrania. Gdybym wiedział, że one się gdzieś respią, no to byłoby fajnie łatwo wejść do środka. Tak możliwe, że tym pistoletem tutaj co mam, być może bym kogoś nie trafił i będzie przypał. Dlatego spróbujmy. Spróbujmy. Jak nie, to zejdzie, wyjdziemy z tego samochodu. Wejdziemy tunelami. To trochę, tam to trochę taki przypał. Przypał wejście by było. Dobra. Pyk, pyk. Idziemy, jedziemy. Idziemy może najszybszą drogą. Tak jak to mamy po prostu. Najszybciej jak to jest tylko i wyłącznie możliwe. Okej, dobra. Zbieramy to. Albo może nie, bo... O nie. O, trafiony. Świetnie. Żeby jeszcze by to zobaczył i dopiero byłby przypał. Tutaj idzie, idą te dwa boty. Akurat się teraz obrócił i patrzy, no. No niedobrze, nie, idziemy się tędy. Nie ma szans, żeby to zobaczyli. W sumie zobaczymy, czy cokolwiek wyleci. Jakby jeszcze nic nie wyleciało, to dopiero by było. O, mamy to. Mamy też po co żeśmy przyszli, czyli pin. Nazwijmy pin. Pin do drzwi. Bo nasza postać y, nie pamięta tego, bo zawsze zmieniają. Najprawdopodobniej na to musi wychodzić. Tak to by na pewno zapamiętał, co nie? Ale jak na moje, no chyba klika cały czas te same przyciski. Ale to będzie trzeba sobie porównać takie nagrania. Czy klika dokładnie to samo, czy też nie? No w sumie też jest nawet ciekawe. Że jest ten sam pin. Bo wiecie, na przykład w C S G O jest taka sytuacja. Nie wiem, czy akurat wiecie, ale w C S G O zawsze mamy ten sam pin do bomby, nie? Że nawet na defuzie tam w C S-ie yy, mamy napisany kod już jaki jest. Po prostu nazwijmy to, że nasze postacie go przepisują. Kurde, dobrze, że tego a, a terroryści nie wiedzą, bo jakby zmienili ten kod, to dopiero by było. Dopiero byłby przypał. Teraz zabieramy. O, dużo było w środku. Świetnie. No to schodzimy sobie. Idziemy sobie oczywiście tamtędy, tylko tutaj nie będę skakał, bo jeszcze będzie przypał i nie, nie wyskoczę odpowiednio. Tak go sobie walniemy. Tam sobie poradzą wszyscy. No i zabieramy oczywiście zaraz główny łup, tylko otworzymy bramę i musimy jeszcze otworzyć jedną bramę. I gitara będzie. Okej, dobra, otwarte, szybko to było, szybko to potrwało. No i drugie otwarte, e, szybko. Jest pełna tam dwadzieścia dwie sekundy, całkiem, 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 całkiem to potrwało, nie było dramatu. Zabieramy sobie diamencik. Kurde, jaki, jaki on fajny tutaj jest, nie? Pierdzielony. Ale był, był El Rubio, bo zaraz będzie on mój. Po prostu. Zabieramy go, bo będzie mój już. Więc niestety panie El Rubio musi się z tym pożegnać. Całkowicie. Permanentnie. I już. Świetnie.
Zabieramy to i wychodzimy stąd. Teraz wszystko, milion osiemset przy sobie. Mamy prawie tak jak tam we dwóch żeśmy byli. Tutaj będzie bardzo dużo zarobione na tym napadzie. Ale z drugiej strony nie, nie często się trafia, aby po prostu kraść, nazwijmy to taki diament. To nie jest nic, to nie jest częsty łup. Także tylko i wyłącznie dlatego jest aż tak dużo. A tam byliśmy na samej tequili we dwóch, więc to dopiero pokazuje skalę tego. Tutaj oczywiście ja postąpię swoją starą, dobrą sztuczką. Wydaje mi się, że ona może być potencjalnie szybsza niż tam czekanie na łódź ewentualnie, ale wiadomo, potem będą różnego rodzaju robione testy, czyli mianowicie każda droga ucieczki, ale to tam w swoim czasie. Na ten moment biegnijmy jak najszybciej, wiadomo, czas nas goni. Nie wiem szczerze nawet ile jest po prostu, nie? A tak, jestem tego dokładnie po prostu już przekonany, że na pewno jak tak zrobię, będzie najlepiej. Cóż, wpływamy jak najniżej, jak to jest możliwe, bo zaraz będzie koniec, chyba już po tym kamieniu. Faktycznie już mamy zaraz koniec, nie, jeszcze, jeszcze po jednym. No to ten, ten kamień już, no, nawet nie przed tym kamieniem był już koniec. Super. Super, generalnie świetnie. Zresztą co to powiedzieć, no wszystko się udało, plan wyszedł. Tak jak było zaplanowane, tak się udało. Także proszę, tutaj twoja torba, zaopiekuj się tym, ja tu biorę czek ze sobą i odchodzimy w swoje strony generalnie. Napadzik zaliczono, platyna, no i będzie dla mnie tutaj, ja będę milion siedemset dostanę? No prawie milion siedemset. Niewiele zabrakło, żeby było równe. Milion siedemset plus do tego będzie elita dziesięć czterdzieści sześć, tylko dosyć. Więc mamy prawie, że milion osiemset. Niespełna tam, bo tam dwa tysiące brakuje, więc no można powiedzieć, że milion osiemset zarobiony za ten napadzik zostało. Czyli bardzo dobra kwota jak na Cayo Perico, to jest bardzo dobry hajs. No i dobra, tutaj oczywiście z mini madrazo tak zwanym walimy sobie kielona, jemy tutaj awokado i możemy uczcić daną kradzież El Rubio. Świetnie po prostu jest. Bardzo dobrze. W takim razie, ciekawe jak będzie, jak w końcu dadzą tę Panterę, ale to chyba trochę jeszcze, bo to właściwie jest ostatnia rzecz, której jeszcze nie dodali z aktualizacji, czyli Pantera, żeby była do zdobycia bez modów, normalnie na legalu. Cóż, w każdym razie to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.